E, pokonałem jeden dungeon, drugi, który był, że tak powiem, opcjonalny. Gdzie są kolejne? I to jest właśnie ten element R P G, którego mi brakowało przedtem, że masz duży jakiś obszar, jako, jakiś znajomy duży obszar, do którego ciągle wracasz i się po nim rozglądasz, odblokowujesz nowe ścieżki, żeby gdzieś iść i szukasz czegoś po tym obszarze. To typu właśnie jak w Skyrimie czy tam we FNAF Worldzie, nie do końca we FNAF Worldzie tak było, ale, ale tutaj, nie wiem, podoba mi się ten element R P G-ów, że chodzisz i błądzisz trochę i szukasz. Coś w tym jest fajnego. Arti, zgubiłeś się i nie wiesz, gdzie się udać, nie wiem, gdzie iść. Teraz, kiedy znalazłeś siekierę, powinieneś być w stanie odblokować przejście znajdujące się na drodze zachodniej, aczkolwiek najpierw powinieneś się odpowiednio przygotować. Droga zachodnia. Odblokowałem tam przejście, I'm pretty confident about that. Ale mogę przy okazji się odleczyć, będąc tutaj już. Dodatkowo takie moje przemyślenie, nie wiem czemu, ale ta gra mnie jakoś cofa. Cofa mnie w rzeczywistości. Droga zachodnia, no właśnie. Tutaj jeszcze nie byłem. Ta gra mnie cofa w rzeczywistości pod względem tego, że um, kiedyś dużo w tego typu gry grałem i, i, i mam wrażenie, że ogólnie kiedyś byłem innym człowiekiem. Trochę się u mnie rzeczy działo, o których nie za bardzo chcę mówić. Różnych. Złych, lepszych, gorszych. Różnie. I to po prostu trosz, trochę wpływa na człowieka. I mam wrażenie, że się zmieniłem bardzo. Przy czym wielu ludzi też to zauważyło z tego, co widzę. I ta gra mnie tak trochę cofa, że mam takie... Nie wiem. To, to zabrzmi głupio, ale dosłownie. Czuję się lepiej przez tą grę. Nie mam pojęcia, jak to działa. Jakieś flashbacki takie pozytywne. Musisz dużo ćwiczyć, żeby być silnym. Tak, nie zapominaj o walkach z potworami. Tak, tak, wiem, wiem. Exp, exp i tak dalej. To ja z tego sobie zdaję sprawę akurat. Może zapiszmy grę. A to co? Namiot. To tam dużo nie będzie. Cześć typie, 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 typie. Cześć, chcesz zawalczyć? Gotowy czy nie? Walka start! Dobra. Um. O kurde, on ziemią nawalał. I koniec. Pizd. Knockout. Mandarynkę dostałem. Walczysz razem ze swoimi partnerami? Wow, jesteś taki odważny. Przecież gdy przegrasz, to cię skasują.
Skasują. Skasują z gry. Czyli to nie była gra słów, tak jak mówiłem. Tu jest jakieś głębsze dno do tego. Okej. Jaką wartość cenisz sobie w życiu najbardziej? Czasami warto jest nieco zwolnić i opowiedzieć sobie, odpowiedzieć sobie na takie pytania. Um, definitywnie znam odpowiedź na to pytanie. Um, niestety. Niestety znam odpowiedź na to pytanie. I, I to nie jest jakaś zła odpowiedź, ale... To potrafi być bolesny temat. Zamknięte. A tutaj coś można znaleźć gdzieś? Tych drzewek nie ścinamy. Okej. Szukam wszystkiego wszędzie, no bo... Cześć! Oddajcie mi męża! Oddajcie mi męża, wy zbrodniarze, on nie zrobił nic złego. Słyszycie? On nic złego nie zrobił. Nie zrobił nic złego, za jakie grzechy? Przepraszam, co się właściwie stało? Jacyś trzej zamaskowani bandyci porwali mojego męża, przetrzymują go teraz w tym domu. Nie martw się, wszystko będzie dobrze, zaraz wypuszczą twojego męża. Co będzie dobrze? Nie słyszała pani tych krzyków? Oni mają zamiar go zabić, rozumie pani? Skasują mi męża. M- może ja mógłbym coś z tym zrobić? Czy mógłbyś? Naprawdę? No pewnie, to nie może być aż tak trudne. Jak masz na imię? Jestem Eleven. Dziękuję, Eleven. Do usług. Wpierdol! Proszę bardzo, został usunięty tak jak prosiłeś. To tyle. A co to za latająca kulka? Możemy się jej pozbyć? Nie, zabójca nie jest w stanie dotknąć duszy ofiary. W takim razie ja to zrobię, przecież to ty go zabiłeś. Ale ty byłeś tu ze mną, zbrodnia jest współdzielona. W takim razie nic tu po nas, skoro i tak nie miał przy sobie tej książki. Nie miał tej książki, więc dla, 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 dlaczego go skasowaliśmy? Nie chcę mieć żadnych świadków, zrozumiano? Ej, a ty skąd się tu wziąłeś? Czy my się już wcześniej nie spotkaliśmy? Eh, najprawdopodobniej nie jesteś nikim godnym naszej uwagi, ale skoro już tu jesteś i widziałeś, co zrobiliśmy, to trzeba cię skasować. Gotów czy nie? Walka start! Myślę, że oni by nie mówili yy, takiego tekstu, chyba że to jest jakiś slang taki w grze typu Overwatchowy I need healing.
Wyciszenie. Przy, y, przeciwnik nie może używać magii przez y, kilka kolejek. To jest właściwie dobra akcja. Przyśpiewka, niech będzie, zbafujemy się. Seria pięściami. Zatrucie na pająka nie zadziała, na androida tym bardziej nie. Na pająka by mogła zadziałać. Pająk może zatruć, ale to nie znaczy, że nie może zatruwać. Działa na androida zatrucie. Alien Isolation. Kradzież. Spróbujmy coś ukraść. Um, tego wyciszymy. A nie, czekaj. Musimy potrójne cięcie, póki mamy mocno, mocne napieprzanie. Seria pięściami. Wykończymy tego androida. Nie wiem, zatrucie na tego typa. Uuu, Foxy w tego pająka wjechał jak nóż w masło. Um. Wiesz co, nie wiem, ty po prostu zaatakuj po prostu tak. Potrójne cięcie na tego typa, seria pięściami. Oh my fucking god. Atak. Magia, zatrucie. To on już ma zatrucie. Po prostu atak na tego. Jeden padł od jednego hita. Ten padnie od kolejnego, zostaje nam tylko jeden. Okej. Może nawet przeżyje. Easy. Czy ty właśnie zostałeś pokonany przez dzieciaka? Hej, kogo nazywasz dzieciakiem? On tak naprawdę, on jest naprawdę niezły. Jeszcze nie widziałem, żeby ktoś walczył z takim zaangażowaniem. Odwrót taktyczny! <laughs> Tego się nie spodziewałem. Czy to jest to, o czym myślę? To jest, to jest dusza, prawda? Znalazłeś ludzką duszę. I co z moim mężem? Ojej. Nie mam dobrych wieści. Co masz na myśli? Mówi, co masz na myśli! Jak, nie ma, jak to nie masz dobrych wieści? Co się stało? Powiedz mi coś, czemu milczysz? Chcę wiedzieć. Czy on... Te, przykro mi. Czy on powiedział coś, zanim odszedł?
To jest, to jest... Yy, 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 life at its finest. Nie chcesz kłamać i chcesz być szczery i dostajesz w pysk. To jest, to jest, to jest, to jest tak bardzo. Gdybyś szedł tam wcześniej, to może udałoby się go uratować. No tak, to moja wina. Jestem pewna, że zrobiłeś wszystko, co było w twojej mocy, a jednak coś mnie trapi. Na miejscu zbrodni powinieneś był znaleźć duszę tego człowieka. Dobrze byłoby ją oddać tej dziewczynie, chyba że masz dla niej inne zastosowanie. Oczywiście, że ją zamierzam oddać. Nie mogę uwierzyć, że widziałem czyjąś śmierć i że trzymam duszę zmarłego w kieszeni. Ta gra jest chora. Kto mógłby wpaść na tak chory pomysł? Nie wiem, czy mam zastosowanie jakieś inne dla tej duszy. Jest inne zastosowanie Eleven. Ale nie skorzystamy z niego. Nieskończony las. Mm. Tu generalnie tu widzę, że to jest miejsce do podekspienia sobie rzeczy, do, powa- do powalczenia ze wszystkimi. Ale chciałbym najpierw te dziewczyny znaleźć, tak szczerze mówiąc. Jeziorko. Czy to ona? Za każdym razem, gdy czuję się, jakby mój świat miał się zawalić, przychodzę tu nad to jezioro. Wie o nim naprawdę niewiele osób, więc jest tu bardzo cicho i spokojnie. Całkiem niedawno była to taka jedna dziewczyna, wyglądała na naprawdę zrozpaczoną. Próbowała nawet popełnić samobójstwo, ale zabrakło jej odwagi. Co samobójstwo? Co, nie próbowała się powstrzymać czy coś? Taka jest moja, taka jest moja polityka. Nie wtrącam się w życie innych ludzi. W zamian chcę tylko, żeby ludzie nie wtrącali się w moje. Ta gra może mnie uderzyć na mocniejszym poziomie niż ktokolwiek by się spodziewał. To są, to są ostatnio tematy, które... Aha, mam jeden H P. Wow, zajebiście. To są ostatnio tematy, które często zdarzało mi się gdzieś tam poruszać. I nie kończyło się to za dobrze. Wiecie co, poczekajcie, ja wrócę do domu i przebiegnę się tutaj jeszcze raz. Odleczę się, żeby nie marnować surowców i tak dalej.
O mój Boże, ta gra, ta gra będzie głęboka. Dobra, jako że wróciłem odleczony, mogę sobie spokojnie poekspić na tych szczurach i wszystkim. Jaki unik, szczurze. <laughs> Łapek, przepraszam. <laughs> Łapek nie jest szczurem, ale... Widać, że jestem dość mocniejszy, bo ktoś go zdjął na hit. Ktoś jednego szczura zdjął na hit. Tylko nie wiem, kto atakował, nie zwróciłem uwagi. Zastanawiam się, czy nie pominąć teraz tego ekspienia sobie, bo to będzie, będą po prostu zwykłe walki, po których będę musiał leczyć, więc nic ekscytującego, a raczej nie mam, nie mam na chwilę obecną wiele do powiedzenia. Bardziej mam takie przemyślenia, co, co, co w tej grze jeszcze mnie spotka. Um, czy tam był flau i tam był jakiś, tam był jakiś kwiatuszek. Na samych atakach mogę ich już zabijać, to jest, to jest widać, że już sporo podlewelowałem. Um, ta roślinka wygląda na groźną, wolałbym jej nie dotykać. Czyli nie mogę z nią nic zrobić. A gdyby tak użyć siekiery? Jestem okropny. Skrzyneczka! Znalazłeś trzy jabłka, świetnie. Okej, żeby tam przejść na lewo dalej, potrzebuję teraz e, tego młotka, bo tam są kamienie, których nie mogę zniszczyć. Tu na dół mogę przejść. Zobaczmy. Nieskończony las dalej. Kibelek! Kolejny kibelek, co oni tu robią? Hej, w, śro- w środku wcale nie ma tronu. To jest winda? Zostaw kibel w spokoju, za chwilę. <laughs> Dzień dobry, może na taką nie wyglądam, ale jestem pielęgniarką. Jeśli uda ci się pokonać moich partnerów, uzdrowię cię i wyleczę ze wszystkich chorób za darmo. Co ty na to? Pewnie. Możemy zawalczyć, czemu by nie? Um, wyciszenie, Worms niech będzie. Um, przyśpiewka na tego typa. A ty może użyj kiedyś swojej niebieskiej puszki. Albo wolę walki? Nie mam pojęcia. Zatrucie na cupcake. Spróbujmy. O kurde. To może być ciężkie. A nie, on już ma potrójne cięcie na tego typa. Mm, niebieska puszka na tego typa. Zatrucie na tego typa.
O Jesus, co? Okej, to już jest, to już jest mocniejszy start. Um, w sensie przedmioty zioła. Przedmioty zioła, nie, magia, ma, nie, mama, magia, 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 tost. O nie, użyłem tego, co? O nie przeżyjemy tego. Wow. Ale bombardowanie, co to było? Ale nie zapisałem gry. O nie, najgorzej. I dostałem masywny wpierdol. Okej, nadrobiłem, jestem, wszystko jest w porządku. Poszedłem się odleczyć do domku jeszcze w pełni. Chyba z tą panią na razie się nie chcemy napierdzielać. Kolejny kibelek, co oni tu robią? Jasne, że chcę wejść do windy. This gonna be fun. Komu się wdupiłem na posesję? Aha, wejść do poziomu drugiego. Okej.
We are ready.